Tutaj pusto.
Ciekawe, co to mogło być. Może jakaś chłodnia albo już ja wiem. Albo kuchnia, o! To mogło być. Tu jest chyba zejście.
Dobra, tutaj też nic nie ma. To co?
Tu jest chyba zejście do piwnicy coś.
Schodzimy do piwnicy teraz.
Teraz do piwnicy czy na górę?
No do piwnicy możemy iść.
Może chodź.
Jakieś stare drzwi. O, tu nie jakiś tam składzik.
Może tutaj zajrzeć teraz.
No tu nic nie ma.
Nie ma tu nic, taka mała komódka.
Dobra, jest coś?
Tylko taka mała komódka i o dziwo grzejnik, jeszcze nie zabrali go i tu coś zamurowane, pewnie było jakieś przejście dalej.
Aha, myślałem, że coś jest, ale jest... No, czy coś tutaj było?
Tak.
Szkoda. A, tu chyba było to wyjście, nie? To jest to wyjście na zewnątrz.
A może to jest to, gdzie ta dziura? Tak, tak, to chyba też byśmy niewiele niestety zobaczyli, bo tam jest zrujnowane.
Tak, to jest to wyjście na zewnątrz. Jeszcze ten grzejnik się ostał.
No właśnie, jakoś go nie wycięto na znowu. Może dlatego, że tu była kłódka.
Jakiś kij do malowania?
Tak, chyba tak. Albo do dużej szczotki takiej jakiejś, kurczę, trochę za długi mi trochę jak na szczotkę.
Nie, to wygląda jak ten do wałka. Dobra, jesteśmy teraz na piętrze. Co tu mamy? Nic.
Nie.
<laughs> Niestety. Jakaś stara płachta. O, coś tu mamy.
A, tam jest znany.
To zobacz. Wyrazy z H.
Tak. Ortografia taka uczona, a tu są wyrazy z RZ.
A tu masz co?
RZ niezmienny.
Okej. Jesteśmy teraz na klatce schodowej. No to co, chyba zejdziemy chyba na razie na dół. Zobaczymy, jak tak będzie.
Tak, myślę, że to jest dobry pomysł.
No dobra, to idziemy.
Jakieś drzwiczki.
Tak, robił to wyjście na zewnątrz.
Otwarte jest nawet. Nie musieliśmy przechodzić przez okno. <laughs>
Faktycznie. Pies. Podłoga. Tak, to piec stary jest.
Kurde, to jest syf.
No, tu jest stary piec.
O, oho.
Myślę, że możesz go sfotografować. Ciekawy. Zresztą to tam niespecjalnie.
I co, nikt tego nie pociął? No to widać.
Jakoś nie. Nawet jeszcze jest wskaźnik temperatury, zobacz na górze.
No.
Wody tu jest. Chyba stara parówka zrujnowana jest.
No trochę to lat ma.
Tak, tak.
Dziwne, że nikt się tym nie zainteresował. Pytanie w ogóle, z którego wieku jest ta konstrukcja?
Oj, to będzie stary. Jakiś wczesny chyba myślę początek może stulecia.
To...
No tak, w sensie XX wieku, bo teraz mamy XXI.
No to oczywiste, nie?
No, no.
Myślałem, że chodzi tu jeszcze o XIX wiek.
No może, chociaż mi się wydaje, że aż tak stary chyba nie.
Nie, raczej nie. W ogóle też pytanie jest, z którego roku w ogóle jest cała ta szkoła? Mi się wydaje, że nawet przed wojną, nie? Tak wygląda, taki styl, taki styl jest przedwojenny.
Tak mi się też wydaje po tamtej poręczy, którą żeśmy oglądali z tymi ozdobami. Tak, tak.
O. Tu mamy wyjście na cywilizację. Jak wygląda.
Jeszcze jakaś mała umywalka.
No i tutaj nie wiadomo co.
Jakaś szafka i mała umywalka.
No i lampa się zachowała.
Stary wiatrak jeszcze tam gdzieś próbowałeś.
No. Jesus saves. Tak. Jakiś przekaz.
Coś dużo takich tu...
Weź swoją szatę i idź ze mną.
Jakiś dużo tutaj się przejawia takich wątków satanistycznych. A tu co jest? Jakieś poddasze? O. Jakaś szafka, dobra.
Tu jest jakiś korytarz. Oj, to chyba jakiś faktycznie sataniści. Jakieś znaki. Albo dowcipnisie. Tu są niezniszczone puste pokoje. Tu znów sataniści. O dziwo jeszcze jeden grzejnik nawet.
Tak wygląda na zewnątrz. To jesteśmy na strychu, jak widać.
Tak.
To jest... A to nie jest wejście na dach, tylko to jest jakaś...
Drabina, bo tam jest w sensie na poddasze. O, dobra, ściśle. Myślałem, że na dach jeszcze.
Nie, to nie jest... Właśnie chodzi o to, że to nie jest dach.
Na poddasze, tak, tak.
Nasza wyprawa dobiega już końca. To wszystko dzisiaj. No w sumie, jak ci się to podobało?
Bardzo udana wyprawa. Budynek fajny, taki fajny stary klimat, taki przedwojenny, trochę z lat 50. Ciekawy, szkoda, że mocno zrujnowany.
No wszystko co się dało, to niestety wyniesione. Jak zazwyczaj w takich budynkach.
To prawda.
Dobra, to czekajcie na naszą następną wyprawę. Może za tydzień będzie już kolejna. To dzięki.
Dziękujemy.